Chciałam zapytać o moje finanse. Kiedy mi się poprawią?
Pani Aneczko, datę urodzenia poproszę.
8.11.74.
Dobrze, już patrzymy, kiedy się poprawią finanse pani Ani. Pani Aneczko, a czy pani myślała o jakimś własnym biznesie? Bo pokazuje mi się tutaj kobieta o fajnym, takim bystrym umyśle, która powinna zajmować się własnym biznesem. Czwartki w czerwcu są idealnym dniem na to, żeby pani grała własnymi liczbami. Niech pani używa liczb ze swojego PESEL-u. Może pani trafić fajną sumkę. A pokazuje mi się również czwartki i liczby z PESEL-u.
A czwartki, tak?
Pokazuje mi się również propozycja wyjazdu. Proszę pani, w sierpniu może pani uzyskać propozycję wyjazdu. Albo własny biznes, albo wyjazd. Dwie pani będzie miała takie możliwości. Od pani do decyzji będzie zależało, co pani wybierze, bo jest fajna perspektywa finansowa dla pani. Z obydwu tych źródeł. Więc decyzja będzie należała do pani. Ja myślę, że pani zdecyduje się jednak na wyjazd. I proszę pani, pokazuje mi się teraz przestrogi natury. Karta koguta. Proszę zaufać bardziej mężczyźnie, który jakoś tak będzie adorował panią. Może nawet z jego ust padnie propozycja wyjazdu właśnie. Proszę przyjąć tę propozycję, bo to będzie fajny mężczyzna. Pozdrawiam panią.
Dobrze, dobrze. Dziękuję bardzo. Dziękuję, do widzenia.
Wszystkiego dobrego życzę. Do usłyszenia, pani Aneczko. I czekam na kolejne osoby, moi drodzy. Ty jeszcze nie dzwoniłeś? Zadzwoń, zapytaj, bo poza wróżbą z kart, z wyroczni, z przestrogi natury otrzymujesz jeszcze złotą energię budującej miłości. Taką energię, kochani, piorunową, natychmiastową, która dotknie was i nawet nie myślicie, jakie zmiany, jakie fantastyczne zmiany zauważycie wokół siebie, w swoim życiu po rozmowie z Ezoteriuszem. Zapraszam was tu i teraz. Dzwońcie, jest wielka łatwość, a ja przypominam, że nieczęsto bywam na wizji, więc wykorzystajcie tę szansę, że jestem tutaj właśnie teraz, w tym właśnie momencie. Wystarczy się zdecydować. Wczoraj był Dzień Dobrych Uczynków. Zachęcałem Państwa, żebyście zrobili dobry uczynek dla siebie i żebyście zadzwonili, żebyście dali sobie szansę na to, żeby rozjaśnić swoją przyszłość. Witam, z kim mam przyjemność?
Witam. Mariola, 7 wrzesień 1973.
Tak?
Dzień dobry. I ja chciałam spytać o czy finanse i sprawy urzędowe poukładają się nam wszystkie zgodnie z naszymi planami.
Nam. Proszę podać imię partnera, pani Mariolo.
Jerzy.
Jerzy. Czy Mariola i Jerzy wyjdą z problemów? Pani Mariolo, proszę popatrzeć, jest tutaj taki piękny układ, karta Gród mi się pokazuje, a karta Gród mówi zawsze o wsparciu ze strony urzędów. Proszę się nie bać urzędników, bo macie naprawdę konkretne osoby, wystarczy tylko szczerze porozmawiać. Ja widzę wyjście z sytuacji, bo pojawia mi się taki układ, że będziecie mieć możliwość zasięgnięcia jakichś funduszy, które rozwiążą wam sprawę. Nie bójcie się rozmawiać o pieniądzach z urzędnikami. Jest tutaj co prawda karta maska, która mówi, że ktoś was blokuje, jakaś zawistna osoba, bliska wam osoba, która wietrzy sensację i blokuje waszą otwartość. Pani Mariolo, karta krowa mi się tutaj pokazała. Macie tak dużo energii. Jeśli się pokazuje karta krowa, to jest krowa symbolem takiej żywicielki, która rozwiązuje każde problemy, więc jest przy was, będzie przy was osoba, która da wam rozwiązanie, ale najpierw musicie odrzucić od siebie wpływ osoby, która zniechęca was, która jakoś osłabia waszą psychikę. I powiem, od sierpnia ruszacie z miejsca, zapomnijcie o wszelkich kłopotach, ale do tego sierpnia musicie zrobić czystkę koło siebie. Pozdrawiam panią i męża oczywiście też. Wszystkiego dobrego życzę. Witam, z kim mam przyjemność? Halo?
Teresa z tej strony.
Tak?
Ja bym chciała się dowiedzieć co nieco o moim przyjacielu Janie, co on tam kombinuje.
Jak ten...
On jest siódmy...
Mhm. Tak?
Halo?
Tak, tak, słucham datę.
On, Jan, 7.3.1948.
Mhm.
Co on kombinuje? Czy on jest uczciwy wobec mnie, czy sobie da z nim spokój?
Już patrzę. Proszę pani, w pierwszej fazie tej znajomości był fajnym facetem. Pokazuje mi się tutaj, że nawet walczył o pani względy, ale to jest taki mężczyzna, proszę pani, który zaczął się rozglądać, przepraszam najmocniej, zaczął się rozglądać dookoła za jakimiś innymi kobietami i widzę, że jest coraz bardziej zafascynowany tymi innymi kobietami. Pokazują mi się tutaj dwie osoby, które jakoś tak nie pozwalają mu spokojnie spać. Pani Tereniu, powiem pani wprost, jeśli pani by się zdecydowała na wyjście z tego układu z panem Janem, to natychmiast pojawi się przy pani ktoś bardzo konkretny, jeden, jedyny, wierny i by miała pani fajnego partnera na swoje życie. I proszę bardzo, karta Jeż mi się tutaj pokazuje w tej przestrodze natury, a to jest znak na budowanie nowego związku, nie z panem Janem. Pan Jan odejdzie od pani. Pozdrawiam panią, we wrześniu będzie zupełnie ktoś inny. Dziękuję pani Tereniu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani Teresie i zapraszam kolejne osoby. Moi drodzy, dzwońcie, bo już pół godziny programu minęło, więc dajcie sobie tę szansę i zapytajcie o swoją przyszłość. Witam, z kim mam przyjemność?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Moje imię Henia.
Tak?
Datę urodzenia też podać?
Tak, bardzo proszę.
1.8.47.
Tak.
I o co mogę pana zapytać?
O co pani sobie tylko zamarzyła, o czym pani sobie zamarzyła? O zdrowiu, o finansach, o uczuciach, co panią